Co się dzieje w Polsce? Czy Polakom dalej płaci się dwa razy mniej, a Polacy muszą płacić za jedzenie znacznie więcej lub tyle samo, co w krajach, w których płaci się tyle samo, a nawet pięćdziesiąt procent więcej lub dwa razy więcej? Co się dzieje? Czy dyskonty zagraniczne i hipermarkety rżną Polaków ostro i wykorzystują ich zarobkowo? Co się dzieje w tej naszej ukochanej Polsce? Jedno jest pewne, że na początek mam bardzo dobrą wiadomość. I tą dobrą wiadomością jest fakt, że w Polsce jest cieplej niż w Hiszpanii. Chociażby w części naszej kochanej Polski. Proszę zobaczyć, tutaj Google pokazuje, że już niedługo, yy, no jeszcze nie dzisiaj, dopiero od środy będzie dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć stopni przez kilka dni. Oczywiście dzisiaj to trzynaście, potem szesnaście, osiemnaście bez słońca, osiemnaście bez słońca. No i wreszcie ciepło, dwadzieścia dwa, dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć. To jest bardzo, bardzo ważne, bardzo ciepło, bardzo miło. No cóż, w Gdyni już gorzej, bo to będzie w tym samym czasie dzisiaj jeszcze zimno. Eee, trzynaście, szesnaście, piętnaście, piętnaście. Potem będzie to dwadzieścia, dziewiętnaście, osiemnaście. W Gdyni znacznie zimniej niż w Sanoku. No, w Jeleniej Górze też nie będzie za ciepło. Proszę bardzo, wtedy gdy w Sanoku będzie bardzo ciepło, no to w Jeleniej Górze ma być dwadzieścia dwa, dziewiętnaście, dwadzieścia trzy, w nocy po dziewiętnaście, dwanaście. I to jest znacznie cieplej przez te kilka dni w Sanoku niż w Alicante. Choć w Alicante codziennie po prostu jest ciepło. <laughs> Codziennie jest ciepło, proszę bardzo. dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia jeden, dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden. Następnie piętnaście, piętnaście, dwanaście, czternaście, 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 trzynaście. Cieszymy się z tego, że będzie ciepło, że już jest ciepło. No cóż tu mówić, połowa kwietnia, kwiecień plecie co przeplata, trochę zimy, trochę lata. Przed chwilką mieliśmy dużo śniegu, padał śnieg, zimno w ogóle. No teraz może druga część kwietnia będzie ciepła i zaraz w maju jak w gaju. No cóż, no ciepła, piękna pogoda, szanowni państwo. Już niedługo będzie warto, bardzo warto przyjechać do Polski, bo będzie słonecznie, bo będzie ciepło, bo będzie miło, szanowni państwo. Warto przyjeżdżać do Polski w wakacje, bo jest naprawdę pięknie. Oczywiście w zimę można przyjeżdżać w góry, jak ktoś lubi narty, bo też jest pięknie, no ale jest zimno. Nie każdy zimno lubi, prawda? W zimę też jest pięknie na Mazurach. W lasach zmarzniętych ładnie to wszystko wygląda, no ale jest zimno. Trzeba to lubić. Na przykład pojechać sobie na taki kulig, prawda? Leśny. Otóż tu mówić, szanowni państwo, teraz przechodzimy, tutaj się cieszymy z tych e, pozytywów, że jest, no, wiosna w maju jak w gaju, ale jeszcze mamy kwiecień, plecień, co przeplata, trochę zimy, trochę lata. I jeszcze bym się nie zdziwił, gdyby za dziesięć czy piętnaście dni spadł nam śnieg w połowie Polski. No ale przejdźmy, szanowni państwo, do clou tego, e, do głównego tematu.
Do głównego tematu, czyli cen w Polsce. Sprawdźmy, szanowni państwo, ile kosztują w Polsce ryby. Czy na wiosnę te ryby już są tańsze, czy jednak w Hiszpanii te ryby dalej są takie tanie. Sprawdzimy, czy w Polsce ryby są już tanie, czy dalej są takie drogie. Bo ostatnio kupiłem sobie kilo śledzi. No i akurat w Auchan sobie kupiłem kilo śledzi po piętnaście złotych. Połowę usmażyłem, zjadłem, zapiłem piwem, żeby mi się ości odkleiły. A resztę zrobiłem, szanowni państwo, w occie. Pyszne śledziki smażone w occie, cebulka i takie tam. Tak to się robi tutaj w Gdańsku. Nie wiem, jak tam w głębi, czy też się tak robi. W głębi na prowincji. Zobaczymy, szanowni państwo, po ile śledziki w Polsce, czy po ile rybka w Polsce. Czy rybka w Polsce jest w tej samej cenie co w Hiszpanii, czy też może droższa? Zobaczymy. Proszę bardzo, wklikałem ryby świeże. No i proszę zobaczyć, co my tutaj mamy. Wyskoczyło nam kilka ryb. O, tu zostały złowione biedaki, łby urąbane, wypatroszone i na stół. I po ile ta kochana rybka? Rybka dorsz osiemdziesiąt dziewięć złotych za kilo. Tu mamy ryba dorsz siedemdziesiąt trzy dziewięćdziesiąt za kilo. Jakieś drogie, bo widziałem tańsze, a, a bo to, bo to są filety. Zobaczmy dalej, widzicie, to po osiemdziesiąt złotych, czyli siedemdziesiąt osiemdziesiąt złotych, czyli po dwadzieścia euro, siedemnaście euro, coś takiego, osiemnaście euro. Tutaj mamy ryba dorsz, czarny filet bez skóry. Tutaj mamy, widzicie, mój targ, ryba na wagę. No to już taka tańsza, czterdzieści jeden złotych. Tylko trzeba pamiętać, że trzeba sprawdzać, czy ryba, akurat dorsza chyba nie ma słonego, słodkowodnego. Trzeba sprawdzać, czy ryba była mrożona, czy nie, bo w Auchan sprzedają ryby świeże i, i ryby, które były już mrożone, czy ich nie można zamrozić ponownie. To jest ważne, bo jak zjesz taką rybę, to możesz, wiesz, wyciągnąć yy, do piachu, nie? Jeszcze raz ją zamrozisz. To nie można mrozić dwa razy podobno, tak mówię. Nigdy nie sprawdzałem. No i tutaj widzimy, yy, nigdy nie sprawdzałem dwa razy mrozić, bo jak mówią, żeby nie mrozić, to nie mrożę. Proszę bardzo. Czyli te fileciki drogie, zobaczymy, o, mamy doradka. Dorada za czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt.
Czyli ile? Dokładnie, a to jest porcja, a nie. Czyli dokładnie kilogram. Czyli dokładnie ile taka dorada kosztuje? dziesięć euro. Bo euro po cztery dwadzieścia dziewięć. Dokładnie za doradkę. Tylko to wpatrzyłem, to, to trzeba też zobaczyć, jaka to jest dorada. Czy jest hodowlana, bo była hodowlana chorwacka. Ja nic nie mam do chorwackich ryb. Bardzo chętnie jadam chorwackie ryby. Tylko to była hodowlana. Powiem tak. Jak jem hodowlaną rybę morską, to mi się chce żygać. Bo wiem, że hodowlana, no to, to nie jest rybka, która sobie tam pływa, ktoś ją złowił, jakiś rybak. Się żygać chce wtedy. Tak sobie myślę. Jak świnie bym jadł z chlewa, nie? No. Rybka pstrąg tęczowy, sześćdziesiąt dwa dziewięćdziesiąt. Mm, rybka halibut tusza, mój targ. Rybka na wagę pięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt. Ryba filet z łososia. Gdzie, dobra, dobra. O, tutaj mamy takie, o, ryba pstrąg patroszony, mój targ, ryba na wagę trzydzieści osiem dziewięćdziesiąt, ale patrzcie, ze łbem, nie? Trzeba, trzeba urwać te y, pływaczki mu, te płetwy i łeb urżnąć trzeba, nie? Eee... I tak, yy, co jeszcze? Ryba pstrąg tęczowy czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt. A tu mamy rybka dorsz czarny tuszka, tusza mój targ trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt, ale z ogonem, nie? Czyli ogon jest w ten. No widzicie, takie ryby mamy, jakie mamy tutaj. Yy, ryby takie wyskoczyły. Tu kliknąłem ryby, ryby wędzone, stratetata, a klikniemy ryby zwykłe, zobaczymy, jakie wyskoczą. No i takie nam wyskoczyły. Dużo wędzonych jest w Auchan ryb. Dobre są wędzone ryby, to wiesz, za dużo nie można. Nie wiem jak wy, ale mi najlepiej wchodzą ryby w occie. No niezdrowe, ale dobre. Yy, najlepiej sobie samemu zrobić, bo wtedy są najlepsze. I tak, i tu mamy takie ryby. Dobra, tych się nie opłaca, bo to wszystko jest taka yy, tacki. Ja to nie lubię takich stacki, to takie ryby, to, to jest jakieś mrożone, czy w paluszkach to... Co to Bismarck? Kto nazywa ryby Bismarck? Dlaczego Bismarck? Że Bismarck nie lubił Polaków. Dlaczego w Polsce się sprzedaje coś takiego? Dobra, tu mamy takie ryby. No i popatrzcie, to pięćdziesiąt cztery, ale drogo, taka, taki słoik, patrzcie jaki drogi. I tutaj właśnie macie, patrzcie, premium filety śledziowe i, i taki słoik śledzików jest strasznie drogi, bo on kosztuje dziewiętnaście złotych i tam jest, wiecie, osiem śledzików, a osiem takich śledzików yy, za dziewiętnaście złotych to kupujecie kilo śledzi. Wystarczy tylko dolać yy, Octu tam cukru wsypać, e, tam cebuli, wrzucić jakieś tam liście laurowe, tam ziele angielskie i będzie zajebista rybka. Po co to przepłacać za, za taki lisner, nie? dziewiętnaście złotych i masz tam, o ile tam masz, pięć, siedem, osiem rybek, a jak sobie nasmażysz, a za dziewiętnaście złotych, a jak pojedziesz do rybaka, to za dwadzieścia złotych to masz dwa kilo ryb. To yy, za, za dwadzieścia złotych dorzucisz dychę na ocet i takie tam cebulę czy coś i będziesz miał takich dwadzieścia słoików. Za dziewiętnaście złotych, za trzydzieści złotych, nie? To się nie opłaca tego kupować w cholerę. Patrzcie, pyk, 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 pyk. Samemu rybki się w Polsce trzeba robić. Yy. O. Dobra, czyli widzimy, że ryby są drogie, no drogie są te ryby, czterdzieści złotych, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt. I zobaczymy, czy tak samo drogie są w Hiszpanii, w tej samej cenie, może tańsze są. Zaraz sobie to lukniemy. A więc wkliknęliśmy sobie pescado fresco, czyli świeża ryba, bo ryba to też podobno pez. Eee, no nie wiem, tam nie znam hiszpańskiego zbytnio. No, w, no tak znam, wiecie, jakieś zwroty. Eee, no i proszę bardzo. Tutaj mamy trzy, cztery... Patrzcie, z tego by takie śledziki można robić, chociaż nie wiem, czy z tego można robić. To takie małe szproty chyba są, nie wiem. No patrzymy, a tam rybek to patrzcie, patrzcie, tutaj rybek to rybek, rybki, rybki. Tak jest, to nie karasie. <laughs> Karasie po... <laughs> Tak, patrzcie. I ten, patrzcie, rybek, pooglądamy sobie rybki. O to chodzi, że w tym auchan tych ryb jest więcej, tylko że nie pokazują ich na stronie. Bo jak sobie pojedziecie do auchan w Polsce, bo tu sprawdzamy teraz na Alcampo, to to jest cała masa ryb, na przykład wędzonych. Nawet widziałem takie ukraińskie ryby suszone, suszone karasie. Ukraińcy wpierdzielają suszone karasie liny. <laughs> Nie wiem, no to, to kiedyś się jadło suszoną rybę, nie? Bo przecież nawet, wiecie, no kiedyś się suszyło rybę, o tym się zapomniało w ogóle, suszona ryba. W Polsce nie suszymy ryb, suszona ryba, nie? My wędzimy ryby. Suszona w sumie zdrowsza chyba, nie wiem. Yy, no nie wiem, Ukraińcy tam jedzą ten, yy, suszone karasie, czy tam coś tam, nie? Tam sobie jadają. Yy, suszona ryba kiedyś, w, w tych wszystkich filmach jakichś historycznych, to suszona ryba, nie? Suszone mięso. No i zobaczmy sobie tutaj takie rybki. Wiecie co zrobimy? Przetłumaczymy sobie na angielski i będziemy wiedzieli, jak się wtedy nazywają. Znaczy się ja będę wiedział i będę tłumaczył na polski. A co sobie będziemy żałować? Zobaczymy sobie tutaj na polski od razu. No i mamy.
To jest rybka dorsz. To, a to jest dorsz? To nawet nie wiedziałem, że ten mały to jest dorsz. Dorsz na kilogramy. Po trzy czterdzieści pięć, wiecie, po dwanaście złotych za kilo takiej rybki, nie? Ciekawe, czy z flakami. Czy trzeba flaki wyciągnąć i, i łeb urżnąć. Nie? <sighs> Rybeczki, rybeczki. Patrzcie, tutaj mm, wyczyszczona tutaj jest rybka, a tu droga rybka. Patrzcie, tutaj macie filety z okonia morskiego pięć trzydzieści siedem. To jest, wiecie, dwadzieścia złotych, nie? To nie jest czterdzieści złotych, czyli widzicie, ryby połowę taniej tam. A tu macie po dwanaście złotych tego dorsza niby. To dorsz? Nie, nie wiem, jaka to jest ryba. Ach, mogłem zostać rybakiem. Jedziemy dalej. Patrzcie, złoty licznik po pięć trzydzieści siedem. A tu jest za kilo, nie, sorry, czyli tu są kilogramy. Tu są kilogramy, no tu są kilogramy. Ten złoty licznik to jest osiem dziewięćdziesiąt pięć za kilo, czy dobra, trzydzieści pięć złotych to nie takie tanie. Licznik mieczników. Licznik, złoty licznik. Złotnica, to źle tłumacz. No nie znam hiszpańskiego, z angielskiego to bym umiał, no ale nie znam hiszpańskiego, tak wiecie. E, licznik mieczników. Licznik mieczników. Hm. dziesięć czterdzieści pięć. Patrzcie. Okoń morski osiem dziewięćdziesiąt pięć. No czyli takie wiecie, no czterdzieści złotych, tak jak u nas te rybki. No ale dorada tutaj macie patroszoną już za osiem dziewięćdziesiąt pięć, a u nas była po czterdzieści, nie? I pewnie dorada, yy, to była dorada, wiecie, jak to się tam nazywa? To była dorada, yy, jaka, jak to się nazywa? Yy, hodowlana, taka, jak świnia w oborze, nie? Żre tam nie wiadomo co. Ona se nie je tam glistki i takie tam, wiecie, jakieś świństwa żre taka. Dorsz ze skórą czternaście sześćdziesiąt osiem, sześćdziesiąt złotych. No ale popatrzcie, tutaj na przykład sardelki macie. Patrzcie, sardelki i kilogram za osiem złotych, nie? Takich sardelek. Pewnie też je można zrobić ładnie. Tylko te łby urżnąć i te ogony i pewnie można fajnie zjeść je też można, może takie sardelki. Ja jadłem sardele generalnie, oczywiście. Więc większość tych ryb pewnie jadłem, z których pamiętam, to już nie będę mówił, ale te sardelki. Eee, no ciekawe, czy można je zrobić jak e, śledzika po gdańsku, albo jak szprotki, wiecie, że, że, że usmażyć i zrobić je w occie i potem w pomidorowym, nie? I jeść, jeść, jeść jak te pom- Jadłem takie serdelki pomidorowe. Jadłem chyba z puszki. W sumie smakują trochę jak szprotki.
Wiadomo, że śledzie są pyszne, śledzie są ładne. E, patrzcie, dalej jedziemy, dobra. Kurczę, te, te ryby są w tej samej cenie albo tańsze, patrzcie, tu są po trzydzieści złotych cała masa. Widzicie, te serdelki po osiem złotych. Przecież to jak po osiem złotych. Po osiem złotych. Tylko łeb urżnąć i żreć. Patrzcie tutaj, sardynka. Po cztery dziewięćdziesiąt pięć sardynka za kilo, nie? A, sardynki w pomidorowym to tak. Sardynka dobra. cztery dziewięćdziesiąt pięć. Ile? cztery razy cztery, szesnaście, pięć razy cztery, szesnaście, dwadzieścia złotych za kilo, nie? Jak śledź. Jak nasz śledzik. Chociaż ja, ja wyrwałem kilo śledzika ostatnio po piętnaście złotych. O, ale te ryby muszą być jeszcze tańsze na stanowiskach yy, rybackich. Sobie pojechać na rybackie stanowiska jeszcze taniej. Tutaj mamy sardynka grillowana. Ta, już można taką grillowaną kupić? A, że na grilla, że ona jest specjalna na grilla. No, no, no. Ma, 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 patrzcie, makrela liczona po pięćdziesiąt, po dwadzieścia złotych, nie? Tam jest po prostu ryby są, słuchajcie, ryby są tam po prostu o połowę taniej. I mówicie, a, bo tam jest ocean, Morze Śródziemne. To dlaczego my świn nie mamy połowy taniej? Dlaczego my jelenia nie mamy połowy taniej? Dlaczego nie jemy kuropat w połowę taniej? Dlaczego nie jemy świn dzikich połowę taniej, dzikich dzików? No, macie. Rżną nas na hajs i tyle. O, idzie. Cały łosoś. dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilo. Chociaż wam powiem, że w Auchan widziałem ostatnio e, pstrąga po dwa pięćdziesiąt za kilo. No ale nie ma tego na stronie. Ale to chwilowo trzeba trafić z rana. Przychodzisz z rana, kupujesz i wtedy masz. Do stare babki wykupił wszystkie. O, o, sardynki. O, tu jeszcze droższe sardynki. Tu mamy, tu, tu, tu. Ale tam jest tanio. No połowę taniej ryby. Można kupić w polskich cenach jakieś ryby. Można kupić o połowę taniej ryby. Patrzcie, siedemdziesiąt czterdzieści. Tylko widzicie, no tam się zarabia pięćdziesiąt procent więcej. Kredyty tańsze, zimy nie ma. Rybki, typ, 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 rybki. Wszystkie rybki mają ty, ty, a karasie. <laughs> Znacie to? <laughs> Wszystkie rybki mają ty, <laughs> a karasie po... <laughs> Morszczuk na ladzie. osiemdziesiąt pięć. O, mm. No cóż, szanowni państwo, patrzcie, to taki wybór tych ryb jest, wiecie, bo ja tak, o patrzcie, ty, a to jest turbot. Mm. A turbot to nie jest to samo, co, trochę wygląda jak nasza, yy, jak ona się nazywa? Mm. Jak to się nazywa? Flądra. Jak nasza flądra. Ty flądro, tak się mówi. Ty flądro jedna, ty.
Na takich jeszcze z takiego miasta się mówi ty śledziu, a już się nie mówi. Już się kiedyś się mówiło. Yy, pstrąg patroszony, patrz jak tanio. Ja. Tylko jeździć po śledzie, nie? Znaczy po ryby, patrz, a to lada chicacharos. Po trzy, po dziesięć złotych za kilo, nie? No to jest niesamowite w ogóle, wiecie, to... To jest takie, patrzcie ile ty... Jadę, patrzcie, jadę, jadę, a te ryby dalej się pokazują. Jadę, <laughs> jadę, a tu dalej tyle ryb. Wiesz, to się w ogóle nie kończy. Patrzcie, jadę, jadę, a tu dalej ryby, nie? A olicznik Melwa mm, siedem osiemdziesiąt dziewięć. Nieźle. No cóż, szanowni państwo, rybek a rybek. Ryby są dobre. Tylko trzeba na różne sposoby zrobić, nie? Tutaj taki, tu taki, wiecie, różne, różnie jeść te rybki, bo to się żygać chce, jak tak za dużo zjesz. O. Licznik, patrzcie, cztery dziewięćdziesiąt pięć, węgorz. Węgorz, tuszka. Licznik to chyba jest tuszka. Nie wiem, muszę to sprawdzić. Patrzcie, węgorz po cztery dziewięćdziesiąt pięć, dwadzieścia złotych. No. Szanowni Państwo, patrzcie, no nie ma końca tych ryb. Są po dwadzieścia złotych, po dziesięć złotych w Polsce. No był śledzik po piętnaście, teraz widziałem po dwadzieścia, no ale tu ich nie było. No ale to tylko jeden śledzik, nie? No ale śledzik dobry. Tylko że mały śledzik, mały, malutki, ale śledzik i pyszne są przecież, no. No ale no tylko śledzik, nie? A tutaj mamy tyle tego takiego, widzicie. Ojej. Życzę miłego dnia. Życzę miłego dnia i udanych łowów. Wszystkie rybki mają, a karasie tytyr. Pozdrawiam, do usłyszenia już wkrótce. Nagrywałem wieczorem, dosyć już zmęczony. Pozdrawiam, cześć.